Witajcie, nazywam się Daniel Czachon. Znajdujemy się w miejscowości Drogomyśl w gminie Strumień, powiat cieszyński. Jest to zlokalizowane na południu Polski. I obecnie kosimy kukurydzę kombajnem zbożowym John Deere T660i. Kombajn zakupiliśmy w tym roku. Zdecydowaliśmy się na markę John Deere ze względu na kompatybilność systemów rolnictwa precyzyjnego, ponieważ w gospodarstwie już od kilku lat działamy na nawigacjach firmy John Deere, w systemie rolnictwa precyzyjnego wspomaganego przez firmę Bayer. Pomaga nam on zbierać informacje dotyczące wyników plonowania roślin, zabiegów ochrony roślin. Wykorzystujemy także mapy aplikacyjne dzięki temu systemowi. No a kombajn John Deere idealnie współpracuje z tym systemem. Było to też to dla nas ważne przy doborze kombajnu, żeby te wszystkie rzeczy były kompatybilne ze sobą. No i żeby nie trzeba było biegać między maszynami z terminalami, czy tam z odbiornikami GPS. A jest to wszystko bardzo, przepięcie anteny nawigacji jest bardzo sprawne. Kierowaliśmy się też tym, że marka John Deere, ciągniki nie są awaryjne. I to też była jedna z rzeczy, na którą patrzyliśmy się, żeby była maszyna niezawodna, no i bezawaryjna. Wykorzystujemy trzy ciągniki marki John Deere w przedziale mocy od 120 do 240 koni. Jeśli chodzi o właśnie awaryjność ciągników czy kombajnu, na szczęście nie było w naszym przypadku ani z ciągnikami, które posiadamy, problemów takich, żeby maszyna została unieruchomiona gdzieś w polu i był problem z naprawą. Kwestia, jeśli były jakieś naprawy już większe, to to były wynikające z eksploatacji, że po prostu już elementy należało wymienić na nowe. A jeśli chodzi o takie usterki, które były, no to na razie wszystko było naprawiane, że tak powiem, w zakresie własnym. A te większe już takie serwisowe, no to ciągnik był odstawiany na serwis. Ale była to wymiana zaplanowana. Przystawka do kukurydzy zakupiona również w tym roku. Jest to firmy Geringhoff Horizon Star ośmiorzędowa.
Zdecydowaliśmy się na taki model przystawki ze względu na jej wysoką wydajność, bardzo dobre rozdrobnienie łodyg. No i elementów jest to jednak wiodąca marka przystawek. No i jej, że tak powiem, niezawodność i wykonanie jest bardzo solidnie wykonana. No i jednak ten sprzęt nie ogranicza ona wydajności kombajnu. No, bardzo dobrze się to razem ten zestaw spisuje. Kombajn wykorzystywany jest na areale w gospodarstwie około 300 hektarów. No i do tego dochodzi jeszcze usługi wykonywane. Tu w okoliczni rolnicy. Przy zbiorze kukurydzy wykorzystujemy praktycznie do tego kombajnu potrzebujemy trzech zestawów do odwożenia. Mamy dwie zestaw przyczep Wielton o ładowności 12 ton. Jest także przyczepa skorupowa z przenośnikiem przeładowczym no, o pojemności ponad 25 ton, a także przyczepa samochodowa, ostatni zestaw taka 20-tonowa. No i bo jednak przy tej wydajności kombajnu sięgającej ponad 50 ton na godzinę, no, musi być ten odwóz zapewniony, żeby nie było przestoi podczas pracy. Na obszarze, w którym znajdujemy się, nasze gospodarstwo, właśnie to rozdrobnienie areału jest bardzo duże. Średnia taka wielkość pola, no to jest tak około 2 hektarów. Wiadomo, są też, no zdarzają się pola o ponad 10 hektarów, 20, ale zazwyczaj były to pola po byłych PGR-ach, które nie zostały podzielone na mniejsze działki. A tak, no większość jest właśnie niestety taka rozdrobniona dość sporo. Z rolnictwem jestem związany od najmłodszych lat. Gospodarstwo rodzinne, no ma już, jest no sporo, ponad stuletnią historię. Chodziłem do szkoły rolniczej, a późniejsze lata kontynuowałem naukę na Uniwersytecie Rolniczym w Krakowie. No, była to moja pasja od najmłodszych lat. Zawsze starałem się tam pomagać rodzicom w trakcie prac. No i mam nadzieję, że się to przerodzi również na młodsze pokolenie, że przejmą smykałkę, dalej będą również prowadzić gospodarstwo. Moją ulubioną czynnością podczas prac w gospodarstwie są to zabiegi związane z pielęgnacją roślin, czyli opryski oraz rozsiewanie nawozów.
No oraz siewy, gdyż <laughs> wtedy zaczyna się od nowa jak gdyby cała ta przygoda. W rolnictwie najbardziej podoba mi się to związanie, bliskość no, z naturą, no, że jest człowiek związany jednak jakoś z tą przyrodą. Spędza się jednak dużo, dużo czasu na łonie tej natury, no i widać tą naturę namacalnie, no jednak jest kontakt cały czas z tymi roślinami. W naszym przypadku nie ma tam produkcji zwierzęcej, no ale jest ta roślinna, jednak człowiek ma kontakt z tą ziemią, no i dba o te rośliny.